<laughs> Dzisiaj pokażę Wam recenzję lalki Ever After High. Poppy O'hair. Zaczniemy od włosów. Ma tutaj takie dłuższe fioletowe włosy, a tutaj krótsze brązowo-rude. Ma okrągłą twarz i takie oczy dosyć duże ym, z różowo-fioletowym makijażem. Ma bordowe usta i tutaj takie fajne kolczyki, ym, nożyczki. Czekajcie, widzicie? Dobra. I teraz tu ma takie też nożyczki, ale podwójne jakby. Dobra. Ma taką no, sukienkę z siatkami różowymi. Tutaj jest takie czarne po bokach, a po środku jest taki, taka różowa góra. Tutaj jakby dół jest taki różowo-fioletowy z nożyczkami, które latają. No i są tutaj warkocze po całej sukience, nawet z tyłu. Bardzo mi się podoba ten pasek czarny, bo jest taki, że ym, cały jest w warkoczu, nawet z tyłu, więc mi się to bardzo podoba. Tutaj ma takie zginane nogi i zginane ręce w nadgarstkach i w tutaj ym, łokciach. Więc tak, ym, tutaj ma takie buty na obcasie takim srebrnym, które są, nożyczki tu są na tych obcasach. Nie ma ona krótszych nóg, po prostu jedna się zgięła, <laughs> więc nie myślcie, że jedna jest krótsza noga. Dobra, więc tak, ym, to są właśnie takie różowe butki na tym srebrnym obcasie z takimi czarnymi sznurówkami. Dobra, ma tutaj ona dwie bransoletki, taką normalną fioletową, a tutaj się za... Nie, to jedna bransoletka jest też w sumie, ale tak wygląda jak dwie bransoletki.
Mm.
Ym, ale tutaj, jeśli tego nie ten nie widać, to tutaj ona ma jedną bransoletkę, tak jakby. Yy, taką jedną na, jedną na wzór takiego jakby łańcucha, a drugą taką normalną, to znaczy najpierw taką normalną. Dobra, więc tak. Ym, ona ma tutaj taką ładną do włosów kokardkę ym, różową, tak jakby. Nie będę jej czesać przy was, bo jest uczesana, ale dobra. Ym, ma tutaj taki szalik właśnie ym, łańcucha.
No i on y, właśnie... No, on jest taki, tutaj ma kwiatuszka. Y, no i on go się fajnie zapina. Założę go na lalkę i będzie fajnie wyglądać. Okej. Tutaj ma taką torebkę lalka. Ym, taką, że ma grzebyczek taki mały. Ym, taki no spinacz taki jakby i nożyczki oczywiście. A bardzo fajna jest ta torebka ogólnie. Ma tutaj też swój pamiętnik, y, który jest fioletowy i to oznacza, że jej ulubiony kolor to jest fioletowy. W środku ma opowieść po polsku i po innych językach są też, ale wy raczej jesteście z Polski, chyba że no, chcecie po innym języku czytać, to ja nie zabraniam. Dobra, tu jest szczoteczka na wzór właśnie takiego klucza do księgi przeznaczenia, czy nie przeznaczenia. Do tej księgi, no. Dobra, um, ale można... A to jest, to może być też do pamiętnika. Tylko że się nie chce otwierać. Ale dobra, tam. Um, właśnie tutaj ma znaczek Ever After High kluczyk. Tutaj jest szczoteczka, szczoteczka, <laughs> szczotka. Um, no i to wszystko chyba, co wam pokazałam, a więc żegnam się z wami.